Halo, halo! Wiadomość z ostatniej chwili. <laughs> Jak się dowiedziałem w wiadomościach porannych, oczywiście nie ściekowych, oni o tym nie mówią. Tam są same pozytywy, jeśli chodzi o działalność poszczególnych rządów krajów EU i same optymizmy zieją z tych wiadomości, a tymczasem życie przedstawia się trochę inaczej. Ale do rzeczy chciałem powiedzieć i ostrzec wszystkich, jeśli wyjdziecie z domu i nagle zaobserwujecie jakieś niesamowite ruchy większych ilości osób, które do siebie strzelają i zaczyna być jak w Chicago albo podczas działań wojennych, najlepiej się skryjcie bezpiecznie z powrotem do domu albo w bezpieczne miejsce, ponieważ możecie brać udział w strzelaninie <laughs> między grupami wojska i policji, jak się okazuje. Nie bandytów, nie najeźdźców, na przykład partyzantów Putina, po prostu ćwiczeń wojskowych. Taka sytuacja odbyła się w Niemczech wczoraj, gdzie niepoinformowana policja zadziałała po wielu telefonach ludzi i wkroczyła do akcji. I rozpoczęła się strzelanina między wojskiem a policją. <laughs> Brało w tym udział łącznie kilkaset ludzi. I wojska, i policji. I całe szczęście tylko jedna osoba została ranna, jakiś wojak, a dlatego, że wojskowi strzelali ślepą amunicją do policji, a policja ostrą. Do czego tu dochodzi? Oni wszyscy trenują na wypadek działań wojennych. I my przyglądamy się temu wszystkiemu. Także ostrzegam, uważajcie teraz na siebie. Absurd, absurd, co tu się dzieje. <laughs>